Jezierzyce-osiedle. Miejscowość, która swoje istnienie zawdzięcza bazie sterowcowej, która powstała tutaj późną wiosną tysiąc dziewięćset piętnastego roku. Wcześniej nic tu nie było, tylko pola. Baza powstała wiosną tysiąc dziewięćset piętnastego roku w związku z trwającą pierwszą wojną światową. Sterowce, które tutaj bazowały, miały zapewniać niemieckiej marynarce wojennej panowanie nad środkową częścią Morza Bałtyckiego. Sterowce startujące z Jezierzyc patrolowały akwen Morza Bałtyckiego, tropiąc angielskie okręty podwodne, a także bombardując bazy rosyjskie położone na terenie dzisiejszej Estonii, Łotwy i Litwy. Dzisiaj e, ta zabudowa jest przemieszana nowszymi budynkami budowanymi już po drugiej wojnie światowej, kiedy w dawnej fabryce wodoru, w dawnych warsztatach bazy sterowcowej powstała Słupska Fabryka Urządzeń Transportowych, przekształcona następnie w Zręb. Produkowano tutaj różne maszyny przemysłowe, ale jądro zabudowy to jeszcze zabudowa z okresu pierwszej wojny światowej. Trudno w to uwierzyć, ale w tych niewielkich budyneczkach wzorowanych, jeśli chodzi o architekturę, na tak zwanej wiosce Cepelina koło Friedrichshafen nad Jeziorem Bodeńskim, tuż przy granicy ze Szwajcarią. Te małe domki wyglądają identycznie. Tutaj w okresie pierwszej wojny światowej bazowało blisko pół tysiąca niemieckich marynarzy sił powietrznych marynarki, cesarskiej marynarki wojennej. Ten budynek za moimi plecami był głównym obiektem tych koszar. Za nim znajdował się plac apelowy, plac apelowy na zdjęciach z okresu wojny, zamieszczonych także w tej książce Boskie Cygara. Pokazujemy między innymi jedno zdjęcie pokazujące apel marynarzy właśnie na tyłach tego budynku.